Pytam kumpla, co to jeździ w Gorgany, jak to jest w tych ukraińskich górach. I mówi, że komary jak wróble, kleszcze na wiadra, niedźwiedzie jedzą po lasach kebaby z ludzkiego mięsa, leśnicy żują pszczoły, poza tym przyciemniane szyby, dziury po łokcie na asfalcie, no i pozłacane kopuły w cerkwiach. No to co? Zapisałem się na zagraniczny bieg po Bieszczadach.
Cześć, Piotr z Zabierzowa. Biegam ultra, bo lubię się sponiewierać.
Cześć, jestem Oliwia. Przyjechałam tutaj, bo, no bo byłam ciekawa Ukrainy. Kocham ultra, bo kocham góry. I lubię się sponiewierać. <laughs> Czasem mi wychodzi, a czasem nie.
Cześć, jestem Krzysiek z Żyrardowa. Przyjechałem na Bojko Trail, ponieważ chciałem sprawdzić aerodynamikę świeżo ogolonych nóg.
Cześć, jestem Sławomir, podobnie jak ten Sławomir, co zorganizował tą zajebistą imprezę. Słuchajcie, przyjechałem na Bojko Trail, ponieważ jestem jedynym szalonym nordikowcem, który odważył się przejść tą trasę osiemdziesiąt kilometrów z kijkami Nordic Walking. Zapraszam do tej formy aktywności ruchowej i kurde, ruszajcie d***y, bo szczeźniecie w piekle.
Zdrastwujcie, towarzysze ultrasy. Tym razem, sokoły kochane, witamy Was na Zielonej Ukrainie na imprezie pod nazwą Bojko Trail. Za mną Żdyniewo, Zakarpacki Oblast, Dzikie Bieszczady Wschodnie, tysiąc sto dwadzieścia osiem mieszkańców, parę hoteli, asfalt z dziurami po łokieć, można stąd przywieźć litr wódki, szesnaście litrów piwa i dwie paczki fajek. Ale zanim to wszystko, to najpierw budiet biegać w osiemdziesiąt kilometrów przez najwyższy w Bieszczadach Pikuj i Połoninę Równą, żeby wam udowodnić, czym różni się prawdziwy ultras od dobrej prezerwatywy. Hm? No niczym, bo jedno i drugie nie pęka. Wojny też się nie boimy, bo jak się zacznie, to pierwszych na front wyślemy dentystów, ich się wszyscy boją. No, da, хорошо. Zatem zróbcie hałas, spasiba большое i wsio будет w porядku. I see dead people.
Trzy, dwa, jeden, naprzód! Powodzenia! Powodzenia!
Pikuj! No, Masza, что ты сделал? Как ты biegniesz, duraku ty? Dawaj na zadku меня, атамanie. Przełęcz Perełki, przepak i punkt serwisowy, czyli naprawianie zepsutych biegaczy. To oznacza, że trzeba się doładować tym, co pomoże mi dobiec do końca. Ale muszę Wam zdradzić, że tutejsza kuchnia zasługuje na co najmniej jedną gwiazdkę Michelin. Mają tutaj przepyszne risotto, izo na bazie chmielu serwowane dożylnie, dziczyznę, no i żele o smaku whiskacza plus barszczyk, który ugotowałaby Wam babcia, gdybyście wrócili po dwóch latach z wojska. Także smacznego. Właśnie jesteśmy po scramblingu, bo chyba trzeba tak to nazwać, frontalnym na Połoninę. Jest karteczka, żeby wyrazić swoje emocje, więc Sławomir, organizatorze, pozdrawiamy Cię, jesteś geniuszem zbrodni.
Wszystko ma swój koniec, no może poza bananem, bo on ma dwa końce. Ale jedno jest pewne, Bojko Trail to absolutnie genialna impreza. Jeżeli myślicie, że znacie się na Bieszczadach i wiecie o nich wszystko, to nie wiecie nic, bo ukraińskie Bieszczady są bardziej bieszczadzkie od bieszczadzkości polskich Bieszczadów. Więc nie wyobrażam sobie, żebyście nie przyjechali za rok na Bojko Trail. A póki co ze Żdieniewa, oblast zakarpacki, mówię wam do swidania.